Dziś spełniły się te słowa. Czyżby Słowo Boże miało jakąś datę ważności? Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powrócił mocą ducha do Galilei, a wieść o nim... Jezus powrócił mocą ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś nauczał w ich synagogach, wysławiany przez wszystkich. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, natrafił na miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. Począł więc mówić do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. A wszyscy przyświadczali mu i dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust jego. Jezus ogłaszający jubileusz, czyli rok łaski, przebaczone winy, darowane długi, własność powraca do właścicieli. To nie jest plan duszpasterski. To jest w pewien sposób rysowanie autoportretu. Jezus pokazuje w ten sposób prawdę o swojej tożsamości. Kim jest. Dziś w Ewangelii Łukasza wybrzmiewa jak refren: dziś jest czas zbawienia, dziś muszę zatrzymać się w Twoim domu, to dziś muszę działać. Jezus ogłasza jubileusz serca. Nie ogarnia świata przez jakiś program, ale wchodzi w jego rany, żeby pokazać, to serce należy do Boga. Jesteś dzieckiem Boga, możesz na nim oprzeć i zbudować swoje życie. Można mówić o Ewangelii tak, że nikt nie odpocznie, że ciągle będzie widział w Ewangelii zadanie do zrealizowania. To znak, że głosimy bez ducha. Albo, że zamieniliśmy dziś na kiedyś, że malujemy właśnie jakiś program do zrealizowania. Popatrz dziś na to swoje duchowe ubóstwo nie ze wstydem, ale jak na przestrzeń łaski. Powiedz Bogu, tu potrzebuję dobrej nowiny, tu potrzebuję tej wiadomości, że to dziś jest dla mnie czas łaski. Że to dziś, właśnie w tym miejscu, będziesz, Boże, działał. Może właśnie brakuje tego jednego słowa wypowiedzianego nad Twoim życiem dziś. Duchu Święty, Duchu, który spocząłeś na Jezusie Chrystusie, spocznij dziś także na mnie. Ogłoś jubileusz nad moim życiem, aby moje serce powróciło do Ojca, do tego, w którym ma początek, w którym ma źródło. Aby moje czyny miały źródło w Twojej obecności, w Twoich natchnieniach. Działaj przeze mnie, aby ten czas, moje dziś, stało się czasem łaski i zbawienia. Amen.